Przychodzi kolej na dar drugi, dar rozumu. Czego ten dar dotyczy? Wczoraj była mądrość, dzisiaj rozum. Jak to się różni? Dar rozumu w takim tradycyjnym wykładni jest związany z pierwszą taką wartością jego jest to, że pomaga nam rozeznać dobro od zła. Co jest prawdą, co jest kłamstwem. Co jest słuszne, a co jest niesłuszne. Co jest ukierunkowane w którą stronę. Tak jak nie tyle pokazuje nam jakieś natężenie, siłę, sposób, to w jakiś sposób też. Natomiast przede wszystkim daje nam to rozróżnienie. Coś jest albo czegoś nie ma. To pomaga rozeznać rozum. Sam Pan Jezus obiecuje apostołom Ducha Świętego i kiedy wiele rzeczy im mówi, mówi i widzi w ich oczach, a w oczach człowieka widać, że tam nie działa, neurony się mijają i nic do niego nie dociera, to widać czasami takie malowane ciele, nie, się mówi, że, że, że pośle im Ducha Świętego i On im wszystko wyjaśni. Rozjaśni im to, nie? Co jest zakryte przed ich oczami. Rozjaśni im to dobro, które w tym jest, bo jeszcze dzisiaj nie rozumieją. Też takim przykładem jest uczniowie w drodze do Emaus, znany fragment w Ewangelii Łukaszowej, kiedy po zmartwychwstaniu tych dwóch uczniów idzie, w, idzie do Emaus. Jezus z nimi idzie, ale ich oczy są na uwięzi, pisze Łukasz. Jakby ich oczy są splątane. Święty Łukasz pisze tą Ewangelię do chrześcijan. To nie są już tacy ludzie, którzy nie znają Chrystusa, tylko poznali Go, są wierzący i chcą pogłębić swoją wiarę. To pogłębienie wiary, niektórzy mówią o tym, że Łukasz jest takim doktorem Ewangelii, to znaczy pisze Ewangelię pogłębiającą doświadczenie Chrystusa. Marek i Mateusz znają Jezusa osobiście. Łukasz zna Jezusa za pośrednictwem Pawła i innych apostołów.
I on interpretuje Ewangelię, podobnie jak Mateusz i, i Marek, to są te synoptyczne Ewangelie, ale patrzy na nią jeszcze głębiej, znaczy patrzy na nią, żeby ci, którzy są jak on, uwierzyli apostołom, nauce apostołów, którzy nie spotkali za życia Jezusa, spotkali Go już na sposób przekazania tradycji, doświadczenia z drugiej ręki. Pisze tą Ewangelię, żeby inni mogli podobnie jak on zrozumieć. I w tej Ewangelii pada to właśnie ta historia o tych uczniów w drodze do Emaus, kiedy oni idą i Łukasz pisze, mają oczy na uwięzi. Chodzili za Jezusem, ale przestali Go widzieć, spodziewali się czegoś innego. Tak samo jak chrześcijanin, który idzie za Jezusem, on wie, że lata zajęło mu chodzenie z Jezusem, słuchanie o Jezusie, słuchanie Go, bycie przy Nim, ale w pewnym momencie może być jak uczniom w Emaus, taka sytuacja w ich życiu może się pojawić, że ich oczy będą związane, że nie będą widzieć. Jezus idzie obok nich, pyta się, co się stało i apostołowie, ci dwaj uczniowie mówią, ty chyba jesteś jedynym, który nie wie. Jezus mówi, żeby opowiedzieli, oni opowiadają i później Jezus im tłumaczy Pisma. I tam pada właśnie to słowo, że pomógł im rozpoznać, że to się dotyczy Niego. Tam jest ten wskazywany dar rozumu, że Jezus im pozwala zrozumieć. I to się dzieje w procesie życia. Pozwala im zrozumieć. Oni zaczynają rozumieć. I nawet kiedy oni od razu postanawiają wracać jeszcze późno wieczorem, czy w nocy wracać do Jerozolimy, do apostołów, mówią, że to jest ten, który rozjaśni nam Pisma. To był On. Nie? Pomógł im zrozumieć. Na nowo zrozumieli, czym jest Chrystus, kim jest Chrystus. To jest pierwsza rzecz. Pomaga rozeznać, rozpoznać. I w takim w drugim znaczeniu bardzo ważnym, dar rozumu, Duch Święty pomaga nam, w zasadzie tylko On może nam to pomóc, odczytać wolę Bożą. Pomaga nam rozpoznać wolę Pana Boga. Co to znaczy, że ma się dziać Twoja wola w moim życiu? To jest ten, który rozpoznaje, pomaga rozpoznać we mnie, że to jest wola Boga. Widzimy, jak to jest blisko ten dar mądrości, dar rozumu. Dar mądrości to było to widzenie głębiej. Dar rozumu to jest to już nazwanie po imieniu.
Rozpoznanie woli Bożej po imieniu. Rozpoznanie powołania po imieniu. Jest taki moment, że trzeba je nazwać. Jestem tym, jestem tym. Zdefiniować, zawęzić. Potrzebny jest rozum. Nie? Tak jak rozum jest potrzebny do tego, trzeba mieć dar rozumu do studiowania, żeby nazwać to, poznać definicję, nazwać tą definicję. Wczoraj na, na szkole relacji było pytanie, kim jest człowiek. Według prawników człowiek to ten, który ma za rodziców ludzi. <laughs> Po prostu to jest człowiek. Prawniczym językiem definicja. Ten, który ma za rodziców ludzi. <laughs> Nie? Proste, prawda? Nie? To jest, to jest jakiś potrzebny dar rozumu, żeby zdefiniować rzeczywistość. I tak samo jest potrzebny dar rozumu, żeby zdefiniować swoje powołanie. Co jest moim powołaniem? Jak się nazwę? Nie? Ewidentnie dla większości z was powołaniem jest dzisiaj być studentem. Nie? To jest imię, nazwisko, student. Imię, nazwisko, pracownik, taki, taki e, e, miejsce pracy, takie i takie stanowisko. To jest powołanie. Zdefiniować się. Kogoś powołanie będzie tułacz. Imię, nazwisko, tułacz. Poszukujący, <laughs> prawda? To też jest jakiś dar rozumu, który pomaga to rozpoznać. To bardzo uspokaja. Nazwanie uspokaja. To są te inne dary Ducha Świętego, jak pokój. W końcu jest też ten dar rozumu, jest związany z racjonalnością. Hmm? Racjonalność polega na tym, że to nie jest próżne myślenie. Paweł mówił do, do Greków, to jest wasze próżne myślenie. Próżno myślicie. To jest, jest takie próżne myślenie, to jest takie, z którego z nic nie wynika. To jest to myślenie typu jakieś filozofowanie, teologizowanie, czy jakieś psychologizowanie. Ono mnie nie posuwa w ogóle do przodu. Nie? To jest, jest dzisiaj bardzo dużo tego. Czytasz, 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 nic z tego nie ma. To albo w, w tobie nie ma rozumu, że nie możesz tego rozpoznać, albo w tej książce nie ma rozumu, czy w, tej, w tym filmie nie ma rozumu, że nie potrafisz go rozpoznać. Nie? Rozumność posuwa nas do przodu. Ona jest czymś racjonalnym. Jak ktoś ma rozum, niektórzy mówią poskładał rozum, to znaczy, że robi jakieś przeskoki rozumowe, że robi coś nieracjonalnego, przeskakuje coś. Nielogiczne to jest. Nie? Gdybyś ktoś teraz wstał i, i machał rękami w czasie liturgii i zaczął krzyczeć, byśmy powiedzieli, stracił rozum.
Nie robi czegoś racjonalnego. Coś się wydarzyło, coś, jakieś te, te neurony się nie spotkały ze sobą, tak? Coś się stało z tym człowiekiem, stracił rozum, zaczął robić coś nielogicznego. Kiedy, kiedy rano wstaliście, umyliście się, um, ubraliście się, wyszliście z piżamy i ubraliście kurtkę i czapeczkę i przyszliście tutaj, to znaczy, że macie dar rozumu. Że do godziny szóstej piętnaście rozum działał. Tak? I tak jest z dnia na dzień. Nie? Jakby minuta po minucie. To jest coś takiego, że to jest racjonalne. Stajemy się racjonalnymi ludźmi. Nasze życie układa się jedno za drugim. Nie, nie ma takich y, dziur, że jak na nie wjadę, to wpadnę cały. Że staram się tą drogę prostować, że ona staje się racjonalna. Moje życie staje się racjonalne. Drobna uwaga, y, sama racjonalność nie wystarczy. Sama racjonalność nie wystarczy, bo nie jesteśmy też komputerami. Dlatego cytat ze świętego Anselma: Fides quaerens intellectum. Może znany. Fides wiara, quaerens querenda szukanie. Może na studiach słyszeliście słowo kwerendę. Zrób kwerendę do magisterki, rozeznaj, rozczytuj, poszukuj. Nie? Zrób kwerendę, poszukuj informacji na ten temat. To jest kwerenda. Fides quaerens intellectum. Wiara szuka intelektu. Szuka rozumności. To jest bardzo w porządku coś. Mieć wiarę, która szuka rozumu. Chce też Boga jakoś zrozumieć. Jakoś. Jakoś. Mamy ograniczoną zdolność intelektualną rozumu. Być może dzisiaj zrozumie tylko ten dzień. Być może teraz zrozumie tylko ostatnie pół roku. Może zrozumiem, może ostatnie pięć lat, może piętnaście, może dwadzieścia. Zaczynam je rozumieć. Mało kiedy będzie tak, że ktoś powie, zrozumiałem całe moje życie. Nie? Bardzo to jest mało możliwe. Nasz rozum jest ograniczony. Dlatego potrzebujemy tego daru rozumu od Ducha Świętego, bo On patrzy dla nas, patrzy takiej większej perspektywy, daje nam większą perspektywę. I tak się dzieje, zobaczcie, w Ewangelii, zawsze w, w Słowie Bożym. Dzisiaj mamy z księgi proroka Izajasza piękne czytanie. To tak naprawdę jest o, z McDonalda o drwalu, bo tu jest napisane, że kiedy przyjdzie czas, to będą tłuste potrawy, będzie dobre mięsne jedzenie, prawda? No w jaki sposób inaczej proroctwo e, Tysiące lat temu ma przemówić do ludzi, którzy żyją ubogo, dla których mięso, mięso jest rarytasem. To zapowiada, że będą czasy mesjańskie, to znaczy będą takie czasy, nie ma lodówek, słuchajcie, nie ma, nie ma sposobów zachowania jedzenia. Będą takie czasy, kiedy będziemy mogli jeść wytrawne potrawy. Wytrawne potrawy. Kiedy będziemy świętować. Będzie taki czas, kiedy będziemy ucztować i świętować. Nie, to zobaczcie, w jaki trzeba też, bo można być nierozumnym człowiekiem. Nierozumny człowiek to jest taki, który dziennie świętuje, ale świętuje taką imprezę. To jest nierozumny człowiek. Rozumny ma też coś takiego, że umie wyczekać, rozpoznać, kiedy będzie wielka impreza. To jest ten, który czeka na tą niedzielną rosołową zupę od mamusi, czeka na tą roladę, kluski może śląskie, czeka na ten obiad. Na to, na to czekam cały tydzień, na taki obiad dwudaniowy, pełnowartościowy. Och, nie? To jest to czekanie. Więc y, prorok zapowiada to takim właśnie językiem. Takim. Tak samo jak psalmista, po wieczne czasy zamieszkam u Pana. Po wieczne czasy. Teraz przychodzę na chwilę do Niego i odchodzę. Wracam do zajęć, do spraw bieżących, rozwiązuję jakieś rzeczy, ale w pewnym momencie zaspokoi, będzie to moje mieszkanie z Bogiem wieczne. Wieczne spotkanie. Nie? To jakby spotkać się z przyjacielem, spotkać się ze sobą, spotkać się z kimś bliskim, spotkać się z Jezusem. Tak, że to jest tak dobre spotkanie, że będę kiedyś mieszkał z Nim już na zawsze. Nie? To jest niezwykły dar. Z tym, który mnie kocha, rozumie, jest kimś niezwykłym. Nie? Patrzy mi w oczy. To jest y, z całą miłością. Bo taki jest Jezus. Też Jezus, w nim można rozpoznać różne dary. Dar rozumu w jaki sposób w nim rozpoznajemy. Dzisiaj są dwie sceny w tej Ewangelii. Pierwsza scena i kiedy Jezus jest tam na górze, siedzi sobie, głosi to kazanie, mówi, mówi, widzi, że ludzie przyprowadzają mu chorych. Że to jest taki człowiek, że może mu przyprowadzić chorego. Jaki to jest empatyczny, ciepły, pełen mocy, siły. On się nie przestraszy chorych. Są ludzie, którzy się boją chorych. Ukrywają chorych. A u Jezusa na odwrót, ludzie przynoszą mu chorych. Tłumy przynoszą mu chorych. Takiego, który nie mówi, nie słyszy, ułomny jest, chromy. Normalnie takich ludzi się chowa. A oni mu ich przynoszą. Zobacz ich. Jezus widzi ich i uzdrawia. Później Jezus widzi, że są oni głodni, więc nie przedłuża Tylko mówi, damy im jeść. Nie mamy czego. <laughs> Ile macie, tyle macie. Wystarczy. Pomnaża to. Jezus patrzy przed sobą. On nie jest, nie odchodzi. On widzi drugiego, patrzy na niego, konfrontuje się z nim, spotyka się z nim, takim jakim jest. I wychodzi naprzód. To jest logiczne działanie. Logiczne. Jak zobaczycie kogoś zakrwawionego, to nie pytajcie się, jak się czuje, bo raczej widać, że fatalnie, nie? I nie jakie ma plany na weekend. Tylko to, co widzisz, tak reagujemy. Rozumny, to jest dar rozumu. Hmm? I pada znowu nam, wraca liczba siedem, tutaj też dzisiaj, nie? Jakby tak cały czas to słowo z poniedziałku nam wraca. Siedem darów ducha, dzisiaj mamy siedem chlebów, nie? Które wystarczą. I później wraca siedem pełnych e, koszy. Jakby wraca, jakby się nie kończy. Jakby ten, który jakby u Jezusa się nie kończy. Wiara w to, że dar rozumu Ducha Świętego się nie skończy. Że to nie jest tak, że ty już limit wyczerpałeś, <laughs> już masz magisterkę czy licencja, to już wystarczy tobie, po co ci więcej. Nie kończy się. Nie skończy się dar Ducha Świętego, kiedykolwiek go o to prosimy. O to prośmy.